Kolejne z ćwiczeń podstawowych stylu Wu taijiquan, lanzhayi, tak zwane leniwe poprawianie ubrania. Najpierw wariant w miejscu i bez przemieszczania stóp. W tym jednym ruchu mamy cztery z podstawowych metod sztuki taijiquan: Li, Peng, Ji, A. Li, ściągnięcie, odprowadzenie, Peng, podnoszenie, to rozpieranie, obejmowanie, Ji, ściskanie, dociskanie, A, nacisk. Li, Peng, Ji, A. Wykonałem to ćwiczenie w taki dość płynny, okrężny sposób, natomiast nie jest to sposób, w jaki to ćwiczenie powinny wykonywać osoby początkujące. Ponieważ jeżeli skupią się na wykonywaniu w ten sposób, trudno im będzie czuć bardzo podstawowe rzeczy wewnątrz. Dlatego zaczynamy od takiego ćwiczenia troszkę bardziej kanciastego. Przy czym i tak w przekazie mistrza Zhai Weichuan generalnie ruchy są bardziej takie płynne, okrężne. W wielu innych odmianach tego stylu te ruchy są bardziej prostoliniowe, bardziej kanciaste. Zatem tak dla przykładu są odmiany stylu Wu, gdzie lanzhayi to jest po prostu taki. Są takie, gdzie to jest tutaj krótki ruch. Też ten nasz ruch, który pokazałem, jest jeszcze takim ruchem dość podstawowym na poziomie zaawansowanym, gdy przechodzimy do ćwiczenia tak zwanej xiaojia, małej ramy, te ruchy są skracane. W każdym bądź razie u nas one są Bardziej okrężne. Po pewnym czasie, mogę ten tutaj ruch skrócić, zmniejszyć, ale zaczynamy od dłuższego. I zaczynamy od troszkę bardziej podzielonego na fazy. Ściągnięcie li. I teraz skupiam się na opadaniu. Ręce się podnoszą. Zaczynam. Obracanie dłoni, dzi, dociskanie. Wykańczam ruchem an, nacisk. Wycofuję się, siadam na nodze zakrocznej jak gdyby, ale ręce tutaj naciskają jak gdyby powierzchnię stołu. Przestaję naciskać. Ciało opada, ręce się podnoszą. I na początku robimy to na takiej zasadzie, że tutaj nie ma skrętu, skończył się skręt. Tutaj się skupiamy tylko na tym, żeby łatwiej było się na tym skupić, żeby siły, które tam wewnątrz działają, nie były zbyt złożone. I dopiero potem odpycham się nogą zakroczną, przenoszę ciężar na nogę wykroczną, to jakieś 70%. Ciało się lekko skręca w lewo, dłonie, które tutaj są zwrócone ku tułowiowi, powoli się obracają. W łokciach próbują się trochę prostować, ale nie jest to duży ruch. I odczujemy, że ta siła, energia przez ciało, od podłoża, przez nogę, przez tułów, przez ręce tutaj sięga naszych dłoni. Ciągnięcie, nacisk przez chwilę, a potem znów opadamy. Czyli mamy to, co w najbardziej podstawowym ćwiczeniu. Opadanie, podnoszenie rąk, czyli he, przy czym tutaj dłonie bliżej ciała, takie bardziej klasyczne he, łączenie. A tutaj to rozpościeranie, czyli kaj, otwarcie. Zwróćmy uwagę, że tutaj się cofam, dłonie ściągam, ale w końcówce podnoszę się trochę, przysiadam, he, odpycham się nogą zakroczną, przenoszę ciężar do przodu, ponownie kaj. Oczywiście możemy to ćwiczyć na obydwie strony. Ja demonstruję tutaj jedną jako przykład.
Wariant bez przemieszczania stóp, a teraz kolejny z przemieszczeniem tej stopy z przodu, tak żeby ona się zachowywała podobnie jak przy ćwiczeniu formy czy ćwiczeń lanzhayi z krokami, gdzie tam następuje podciągnięcie. O, nacisk ciał się podniosło. Przysiadam, wysuwam stopę i to powtarzam. Też później będę to robił w sposób bardziej okrągły i nie będę tak mocno podkreślał podnoszenia i opadania tułowia, będzie to bardziej wewnętrzne odczucie. Ale trudno to wewnętrzne odczucie prawidłowo rozwinąć, jeżeli nie zaczniemy od bardziej ruchu zewnętrznego. Bardziej ruch zewnętrzny, rozwijamy wtedy wewnętrzne odczucie. Jak wewnętrzne odczucie jest rozwinięte, to wówczas ten ruch nie będzie się musiał tak przejawiać mocno na zewnątrz. A teraz wyraźnie. Opadam. Wysunięcie stopy, pchnięcie. Zwróćmy uwagę, żeby pozycja stóp nie była zbyt wąska, czyli ustawię się w tą stronę. Widzimy stopa za stopą, to by była pozycja wąska. O, jeżeli teraz linia przechodząca przez tą stopę z przodu przechodzi w pewnej odległości od tej stopy z tyłu, to jest ta pozycja szersza, o którą nam chodzi. Za każdym razem przyciągamy stopę, wysuwamy, nie tak, bo zrobi się pozycja wąska. Nie tak, bo to jest pozycja wąska. Tutaj tego nie widać, ale ja jestem teraz ustawiony palcami w tamtym kierunku, więc linia przechodząca przez tą stopę znów przechodzi tutaj przez okolice pięty tej drugiej, więc znów jest to pozycja wąska. A właściwa będzie tutaj. To będzie pozycja szersza. Gdy znamy już to ćwiczenie pierwsze Shangxia Mao Dun i drugie Lanzha Yi, możemy je połączyć. Pokażę dla przykładu takie połączone wykonanie. Pozycja przygotowawcza.
Shangxia Mao Dun Zhuang wykonuje pewną liczbę powtórzeń. Ściągnięcie, podciągnięcie stopy, przysiad, wysunięcie stopy, lanzhayi. I mogę to wykonać ileś razy bez przemieszczania stóp. Mogę to zrobić w wariancie z podciąganiem stopy, po czym jeżeli chcę poćwiczyć na drugą stronę, przechodzę przez to ćwiczenie. Choćby raz, ale może więcej razy, ale może raz. I ściągnięcie tutaj. I przechodzę do ćwiczenia lanzhayi prawo. Też mogę ćwiczyć w wariancie bez przesuwania stóp. Mogę z podciągnięciem i wysunięciem stopy. Jeżeli chcę zmienić pozycję, znów przechodzę przez Shangxia Maodun i mogę znów zrobić ściągnięcie, a może już poćwiczyłem sobie, wówczas wykonam jeszcze pewną liczbę powtórzeń tego ćwiczenia i zakończę.